Nadeszła upragniona zima, ale czy aby dla wszystkich? Na pewno ucieszą się dzieci, bo ferie za pasem. Jednak drogowcy i kierowcy muszą wrócić na tak zwaną ziemię. Apelujemy o ostrożność i wyobraźnię, ponieważ odwykliśmy od trudnych warunków drogowych z powodu wyjątkowo lekkiej zimy. Jest piątek, dwudziesty czwarty dzień stycznia. Michał Baraniewicz, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie Wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Czy brak przepławek spowoduje, że remont tamy zostanie wstrzymany?
Temat przepławki tak naprawdę zostawiamy na tak zwany etap drugi modernizacji.
Casting Miss pięćdziesiąt plus w Nyskim Domu Kultury.
Przyłączyłam się dlatego, że chciałam zobaczyć, jak sobie radzą moje koleżanki, które zwerbowałam tutaj, które namówiłam, żeby przyszły.
Problemów przy remoncie koryta rzeki Nysy Kłodzkiej i tamy na jeziorze nie brakuje. Jeszcze do niedawna wydawało się, że przez ryby, a dokładniej przez brak przepławek, remont może zostać wstrzymany.
Mieszkańcy przecierali oczy i uszy ze zdumienia na wieść o tym, iż brak tak zwanej przepławki dla ryb może pokrzyżować los strategicznej dla bezpieczeństwa miasta inwestycji. Kiedy okazało się, że budowa przepławki może zagrozić bezpieczeństwu samej tamy, Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej we Wrocławiu podjął decyzję o budowie stacji zarybiania poniżej zapory. Jednak decyzje w sprawie przepławki już zapadły.
Temat przepławki tak naprawdę zostawiamy na tak zwany etap drugi modernizacji, który zaplanowany jest ewentualnie do realizacji po zakończeniu pierwszego etapu, który obecnie, obecnie trwa.
Sprawa budowy przejścia dla ryb już i tak skutecznie opóźniła pracę o ponad dwa miesiące, a czas w tym wypadku jest bardzo cenny, ponieważ cała inwestycja warta prawie pół miliarda złotych musi zostać zakończona i rozliczona do dwa tysiące piętnastego roku.
Pewne jest jedno, do, do dwa tysiące piętnastego roku przepławki w Nysie przy zbiorniku nyskim nie będzie.
Wędkarze oraz ekolodzy, którzy od początku rozpoczęcia inwestycji głośno mówili o budowie przepławki dla ryb, mogą spać spokojnie.
Jednak w, w perspektywie planowanej modernizacji, czyli etapu drugiego po dwa tysiące piętnastym roku, przy czym ciężko określić dokładne ramy, kiedy ewentualnie ta inwestycja będzie mogła wystartować, e, prawdopodobnie ta przepławka powstanie.
Jak zapewnia Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej we Wrocławiu, aktualnie prace przy samej tamie, jak i przy korycie rzeki Nysy Kłodzkiej przebiegają bez większych problemów.
Studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie z zapałem przygotowują się do zbliżającej się sesji egzaminacyjnej. Aby ją zdać, potrzebna jest przede wszystkim zdobyta w trakcie semestru wiedza, ale również i szczęście, które może przynieść czterolistna koniczynka.
Koniec semestru akademickiego to dla wszystkich studentów czas wzmożonej nauki. Poprawki, kolokwia, zaliczenia, a na koniec sprawdzian z całej zdobytej wiedzy, czyli egzaminy. Sesja zbliża się wielkimi krokami, bowiem zacznie się już w przyszły wtorek, dwudziestego ósmego stycznia.
W tym roku w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Nysie egzaminy podczas sesji zimowej będzie zdawać trzy tysiące studentów. Już widać wielkie poruszenie na korytarzach budynków naszej uczelni. Studenci przesiadują z książkami, z instrumentami. Wszystko to po to, żeby ćwiczyć i przygotowywać się do zbliżającej się sesji egzaminacyjnej.
A z jakim nastawieniem podchodzą nyscy studenci do nadchodzącej sesji?
Można oczywiście się nie starać, natomiast my tutaj z kolegami przygotowujemy się solidnie i mamy nadzieję na piątkę ze wszystkich przedmiotów.
Każdy da sobie radę, bo, bo myślę, że to, co robimy my akurat na, jako studenci jazzu, to jest to, na czym nam bardzo zależy, czyli to jest nasza pasja, więc wkładamy w to całe swoje życie.
Przechodzimy też pewną selekcję na egzaminach wstępnych, także nie trafiają tu przypadkowi ludzie, dlatego muzycznie zawsze możemy się obronić i bronimy się.
Ci, którzy jednak nie mieli czasu albo chęci do nauki, zawsze mogą liczyć na szczęście. Warto zatem uzbroić się w jakieś amulety, jak na przykład w czterolistną koniczynę. Niestety o tej porze roku znalezienie takiej pod warstwą śniegu mogłoby nie być takie łatwe. W takiej sytuacji na pomoc studentom przychodzi Biuro Promocji P W S Z u, które przygotowało na tą okazję specjalne czterolistne koniczynki z napisem Wierzysz, nie wierzysz, weź na szczęście.
Na tablicach informacyjnych w każdym budynku naszej uczelni wywieszone są takie oto plakaty z napisem: Wierzysz, nie wierzysz, weź na szczęście. Sesja z dużym wykrzyknikiem. Studenci mogą oderwać taką konieczynkę, zachować ją przy sobie podczas zaliczenia czy też egzaminu i w ten oto sposób jest gwarancja na to, że egzamin zostanie zdany.
Szczęśliwą koniczynkę może otrzymać każdy.
Proszę bardzo, konieczynka. Konieczynka na szczęście. Tak, proszę bardzo. Z tymi konieczynkami. Panowie, konieczynka na szczęście. Proszę bardzo, chodźcie.
Weź Marek, na szczęście.
Konieczynka.
I co, mam urwać, tak?
Tak, urwać.
No mamy nadzieję. Ja mam nadzieję, że mi pomoże.
W muzyce może pomóc byle jaki impuls. Wszystko, nawet koniczynka czterolistna, a szczególnie czterolistna koniczynka.
A po sesji pora na relaks. Wszyscy ci, którzy zdadzą bez problemu egzaminy, mogą liczyć na kilkudniowy odpoczynek przed kolejnym semestrem, który rozpoczyna się już siedemnastego lutego.
A przed nami jeszcze informacje w skrócie.
Nocą z dwunastego na trzynastego stycznia doszło do tragedii w Nyskim Zakładzie Karnym. Jeden ze skazanych skarżący się na pogarszający stan zdrowia trafił do izby chorych. Wkrótce potem popełnił samobójstwo. Pracownicy więzienia niezwłocznie powiadomili pogotowie ratunkowe, policję oraz prokuraturę.
Śmierć nastąpiła w wyniku powieszenia. Lekarz na miejscu po kilku minutach akcji reanimacyjnej stwierdził zgon osadzonego. Już, już było to w dniu trzynastego stycznia.
Prokuratura zabezpieczyła ciało. Obecnie zakład karny prowadzi dodatkowe czynności mające na celu zbadanie, czy procedury były prawidłowo przeprowadzone. Z nieoficjalnych informacji wiadomo, że ciało zostało wydane rodzinie. Do sprawy powrócimy w przyszłym tygodniu. We wtorek tuż przed godziną dziewiętnastą policjanci z Głuchołaz otrzymali zgłoszenie o kierującym, który wjechał w przystanek autobusowy. Kiedy funkcjonariusze dotarli na miejsce, okazało się, że kierowca wjechał nie w przystanek, a w pawilon sklepowy. czterdziestosześcioletni prowadzący Audi na widok policjantów zareagował agresywnie, na pytania nie chciał odpowiadać. Przy kierowcy znaleziono także pół grama białego proszku, który po przeprowadzonych wstępnych badaniach okazał się amfetaminą. Podczas przeszukiwania przy czterdziestosześciolatku znaleziono także pistolet gazowy, na który nie posiadał on wymaganego zezwolenia. Co więcej, funkcjonariusze policji ustalili także brak uprawnień do kierowania pojazdem, w związku z czym pojazd zabezpieczono na policyjnym parkingu. Zatrzymanemu grozi odpowiedzialność karna nawet do ośmiu lat pozbawienia wolności.
Dwoje młodych ludzi, siedemnasto- i osiemnastolatek, w plecaku zamiast książek posiadali narkotyki. Policja już wcześniej ich namierzyła w jednym z nyskich barów, a ci na widok radiowozu zaczęli się zachowywać dość nerwowo, co tylko potwierdziło przypuszczenia funkcjonariuszy, na widok których jeden z nastolatków wyrzucił srebrne zawiniątko z marihuaną. Po przeszukaniu okazało się, iż w plecaku jest jeszcze dwanaście gramów zielonego suszu. Za posiadanie narkotyków grozi im do trzech lat pozbawienia wolności. Stare przysłowie mówi, gdzie dwóch Polaków, tam trzy zdania i nie inaczej jest w sprawie śniegu. Ale pewne rzeczy nie zmieniają się nigdy. Z białego puchu tradycyjnie cieszą się dzieci, a narzekają kierowcy, którzy muszą znacznie więcej czasu poświęcić na przygotowanie auta do wyjazdu na drogi, które szczęśliwie w przeważającej większości, pomimo opadów śniegu w naszym regionie, są czarne. Pogoda chyba jednak nie zaskoczyła służb, które do walki z zimą są uzbrojone po zęby.
No, trudno zliczyć. Kilkanaście jest pługów z piaskarkami do odśnieżania ulic. Jest kilka ciągniczków do odśnieżania chodników. No, a gdyby były bardzo duże zawieje i, i zaspy śnieżne, to wtedy wysyłamy pług wirnikowy do odśnieżania.
Pomimo tego warto przypomnieć, że odśnieżanie chodnika przy prywatnej posesji, na przykład przy domu jednorodzinnym, należy już bezpośrednio do właściciela nieruchomości, który w przypadku czyjegoś uszczerbku na zdrowiu w wyniku nieodśnieżenia zmuszony będzie wypłacić odszkodowanie z własnej kieszeni.
dwudziestego drugiego stycznia w Nyskim Domu Kultury podczas charytatywnego koncertu noworocznego wystąpili studenci Instytutu Jazzu Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie. Na scenie pojawili się zarówno doskonali wokaliści, jak i muzycy, którzy ponad dwie godziny prezentowali swoje umiejętności zebranym w Endeku słuchaczom.
My happy arms will hold you, and someday, someday my moment divine, when all the things you are.
Dochód z koncertu zostanie w całości przekazany na Nyskie Hospicjum.
Z zewnątrz remiza Straży Pożarnej w Nysie to wyjątkowo piękny, zabytkowy obiekt. Jednak garaże budynku kryją już zupełnie inny, nowoczesny sprzęt, który jest gotowy do użycia w każdej chwili.
Któż z chłopców nie marzył o tym, żeby w dzieciństwie zostać strażakiem? Z nowym sprzętem, który pojawił się w nyskiej remizie, bycie strażakiem to czysta przyjemność.
Jest to samochód typowy na wyposażenie do ratownictwa technicznego. W, w zakres ratownictwa technicznego wchodzi przede wszystkim ratownictwo na drogach, czyli wszystko, co wiąże się z wypadkami drogowymi, ale także ratownictwo w przypadku zawalenia budowli, katastrof budowlanych.
Można śmiało powiedzieć, że idzie nowe. Straż Pożarna wzbogaciła się o dwa nowe wozy, zakupione ze środków z budżetu centralnego, które zastąpiły dwie wysłużone jednostki z dwudziestoletnim stażem. Zakupiono wóz gaśniczy oraz samochód techniczny.
Są narzędzia hydrauliczne, poduszki pneumatyczne, zestawy oświetleniowe, agregaty, agregat prądotwórczy. Wszystko to, co może być potrzebne przy działaniach technicznych.
Straż Pożarna jest coraz częściej strażą pożarną tylko z nazwy, gdyż strażacy mają również i inne zadania, do których wyruszają.
Pożary to jest około trzydzieści do czterdziestu procent naszych interwencji w skali roku. Pozostałe są to inne miejscowe zagrożenia, tak to nazywamy fachowo w naszej nomenklaturze.
W związku z szeregiem różnych zadań innych niż gaszenie pożarów, wóz techniczny nie posiada zbiornika wodnego, ale cały komplet niezbędnego wyposażenia.
Ciekawość, chęć przełamania stereotypu, że panie po pięćdziesiątce najchętniej spędzają czas w domu, w kuchni i z wnukami, a może świadoma walka z własnymi kompleksami. Powodów, które przyciągnęły kandydatki na casting do Miss pięćdziesiąt plus, było wiele.
Do finału zakwalifikuje się łącznie dziesięć pań z Polski i Czech, więc musi to oznaczać, że nie wszystkie poznane wczoraj kandydatki dostaną szansę zaprezentowania się przed wspaniałą nyską publicznością. A szkoda, bo jury i obserwatorzy byli pod wrażeniem opowiedzianych historii.
Przyszły świetne panie, mają przepiękne historie, interesują się mnóstwem rzeczy, no, no, o które nawet nie podejrzewałam, że mogą się interesować panie po pięćdziesiątce takimi rzeczami. No, jest jedna pani po kursie samoobrony, Jedna pani skakała ze spadochronem, jedna zwiedza świat, była w Dubaju, no także no, przepiękne historie i, i świetne kobiety.
Nie dość, że świetne, to w dodatku otwarte na życie i wciąż z wieloma pomysłami do zrealizowania.
Powiem o sobie, że jak skończyłam pięćdziesiąt lat, to podjęłam decyzję. Trzeba zrobić coś ze sobą, żeby do tych stu lat być coraz młodszym. Jeżeli dzisiaj mam sześćdziesiąt skończone, czyli do setki mam czterdzieści, także jestem coraz młodsza.
Teraz przyszedł czas na nas i mimo, że no, mam wnuczkę, ale kompletnie się, syn zadał mi pytanie, jak ty czujesz się faktycznie taką prawdziwą babcią. Ja mówię, nie wiem, co to w ogóle jest prawdziwa babcia, bo jestem babcią. No i koniec. Ale y, też jestem za tym i chciałabym namawiać panie, żeby nie siedzieć w domu, nie, nie patrzeć w telewizję, tylko po prostu czerpać z tego życia radość.
Człowiek, jeżeli chce żyć pełnią życia, a ta pełnia życia może być nie tylko wtedy, kiedy jest się młodym, ale kiedy się ma, jest się już tym w tej drugiej czy trzeciej młodości. I mnie się wydaje, że no tyle znaczymy, ile dajemy innym ludziom, więc dawanie ludziom siebie to jest też wielka radość, a więc pomoc biednym, potrzebującym, prawda? Czy to jest ktoś w rodzinie, czy to jest sąsiad za ścianą, czy to jest osoba, która potrzebuje po prostu tylko zwykłego jakiegoś takiego wsparcia i akceptacji.
Chciałam sobie udowodnić, że nie jestem tak po prostu wstydliwa, że nie jestem już do niczego, że jeszcze coś potrafię zrobić. No, dużo się udzielam też społecznie, pomagam, no i, i właśnie chciałam to sobie udowodnić, że coś jeszcze, na coś mi jeszcze stać.
Osoby, które odważyły się na casting w Nyskim Domu Kultury, gotowe są na zmiany. Czy oznacza to, że łatwo przyznać się, ile ma się lat?
I mnie tak, ja nie ukrywam nigdy, ile mam lat.
Po prostu nikt mi tych lat nie daje. Nie mam skrupułów do przyznania się, ile mam lat.
Nie jest to dla mnie żadnym problemem. Nigdy nie ukrywałam wieku, także a poza tym ładnie brzmi i tak, tak jak panie tu powiedziały, dla niektórych życie zaczyna się po pięćdziesiąt, po sześćdziesiątce. Ja mówię, że jeszcze do tego nie doszłam, ale na pewno po pięćdziesiątce się zaczyna, zdecydowanie.
Niektóre kandydatki przyszły w tajemnicy przed rodziną, z myślą zrobienia bliskim niespodzianki, inne wręcz odwrotnie, wspierane przez swoich mężów i dzieci obserwujących z widowni. Panie, które przyprowadziły tylko swoje koleżanki na casting i nie miały w planach wzięcia udziału w tej przygodzie, za namową jury również zdecydowały się na start. To tylko podkreśla wyjątkowość idei wyborów Miss pięćdziesiąt plus.
Przyłączyłam się dlatego, że chciałam zobaczyć, jak sobie radzą moje koleżanki, które zwerbowałam tutaj, które namówiłam, żeby przyszły.
O tym, że jestem tutaj, to właśnie zawdzięczam koleżance, która przedzwoniła do mnie i mówi: słuchaj, są y, afisze i musisz być. Ja mówię, no skąd, gdzie mnie tam, ja tam mogę być na widowni, pooglądać, ale Gdzie ja już tyle lat <laughs> mam, to po co? No ale posłuchałam. Dzisiaj mnie też przypilnowała. Szybko zbieraj się, żebyś była. <laughs> Ja cię sprawdzę. No i dobrze, i tak stąd jestem.
Wyłonionymi kandydatkami zajmą się specjaliści. Przed nimi między innymi kursy tańca, przymiarki sukni, sesje zdjęciowe. Być może któraś zdecyduje się na głęboką metamorfozę i nabierze większej pewności siebie. Na odpowiedź będziemy musieli poczekać do finału imprezy zaplanowanego na piątego kwietnia.
Będą malowane, będą czesane, będą miały zrobioną stylizację. Także mnóstwo, mnóstwo fajnych, fajnych rzeczy, na które, na które czekają i, i po prostu po pięćdziesiątce naprawdę przyda im się to, chociaż są bardzo ładne, ale, ale, ale chcą, chcą, chcą coś zmienić, chcą spróbować czegoś nowego. Serdecznie zapraszam wszystkich do oglądania naszych pań. Zobaczycie Państwo, jak aktywne są nasze, nasze kandydatki. W ogóle Polki są przepiękne i po pięćdziesiątce też, też można świetnie wyglądać.
Czasami mam takie wrażenie, że jakbym tak rozłożyła ręce, to jeszcze pofrunę.
Jak wygląda bycie dziadkiem w dzisiejszych czasach? Czego powinniśmy im życzyć? Odpowiedzi na te i inne pytania szukaliśmy podczas przedstawienia zorganizowanego przez Zespół Szkolno-Przedszkolny z Białej Nyskiej specjalnie dla babć i dziadków.
Na sobotę, na niedzielę życzymy odpoczynku wiele. To nie koniec życzeń jeszcze. Emerytury życzymy Wam większej.
Dzień Dziadka był świętowany dwudziestego drugiego stycznia między innymi na deskach Nyskiego Domu Kultury, gdzie odbyło się niezwykłe przedstawienie. Było ono bowiem prezentem od wnucząt dla dziadków. Odbyło się z inicjatywy Marioli Giery, dyrektor zespołu szkolno-przedszkolnego w Białej Nyskiej.
Pracowaliśmy nad tym wydarzeniem ponad miesiąc, ale tutaj bardzo piękny gest wykonał Nyski Dom Kultury, który od tego roku dał nam taką możliwość, że każda z placówek oświatowych raz w roku może bezpłatnie skorzystać ze sceny Nyskiego Domu Kultury. To ogromne wydarzenie i dla nas, dla dzieci bardzo przeżywały, jak również dla rodziców. I ich, no i ich, i ich rodziców, tak, czyli wnuków. Rola dziadków jest rolą nieprzecenioną, a u nas chyba w Polsce szczególnie cenimy tych dziadków. Oni spełniają ogromną, ogromnie też ważną rolę w naszym życiu.
Ta blisko półwieczna tradycja honorowania naszych przodków została zapoczątkowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, jednak dopiero rok później stała się szeroko spopularyzowana. Jak wygląda bycie dziadkiem w dzisiejszych czasach?
Bycie dziadkiem to jest okej.
Łatwiej być tatą, czy łatwiej jest dziadkiem?
Trudno odpowiedzieć w tej chwili na to.
Trochę nie bardzo, ale no jakoś sobie trzeba radzić, no bo to już dzieci są, wie pani, bardziej takie, no już, już inne, nie takie jak my kiedyś, nie? Trzeba iść z duchem czasu.
Dobrze być babcią?
Bardzo.
Lepiej babcią czy mamą?
To znaczy babcią lepiej, bo jest więcej czasu, a mamą to jest troszkę trudniej, bo więcej zajęć jest.
Są takie chwile, że nie jest to łatwe.
Łatwiej tatom.
Naprawdę?
Tak, bo takie pytania zadają teraz, w czasie czasy zmieniły, że człowiek musi się grubo zastanowić.
Nasi reporterzy zapytali również, czego życzyć dziadkom i babciom z okazji ich święta.
Większej emerytury i zdrowia.
Tylko zdrowia, nic więcej.
Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i sto lat.
Żeby żyli ponad setkę, by byli zdrowi jak nie wiem co i mieli siłę, żeby nam, nas kochać.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości, żeby bardzo długo żyli. Żeby bardzo dobrze im się żyło, żeby byli zdrowi i żyli długo i szczęśliwie.
Przede wszystkim zdrowia.
Większej emerytury.
Dni babci i dziadka już za nami. Przy okazji tego pięknego święta warto przypomnieć, aby pamiętać o nich nie tylko raz w roku, ale także na co dzień.
I co? I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją. Śpiewać lubię z nią.
Pierwsze miejsce w województwie opolskim i dwudzieste ósme w kraju w rankingu szkół ponadgimnazjalnych. Takim prestiżowym miejscem może pochwalić się Diecezjalne Liceum Humanistyczne w Nysie.
Miesięcznik Perspektywy, szeroko związany z edukacją, jak co roku zorganizował ranking szkół ponadgimnazjalnych, w którym nyska szkoła, zajmując pierwsze miejsce w województwie opolskim i dwudzieste ósme kraju, wypadła wprost rewelacyjnie. Zasady i kryteria rankingu są dość jasne.
Od kilku lat oprócz udziału czy ilości uczniów, którzy biorą udział w olimpiadach przedmiotowych na stopniu centralnym, bardzo ważnym wskaźnikiem jest zdawalność matury i matura w ogóle, czy organizowana, czy zdawana na poziomie podstawowym, czy też na poziomie rozszerzonym.
Wielu dyrektorów szkół mogłoby się zapytać, jak to się robi? Z pewnością spore znaczenie ma fakt, że klasy w szkole są maksymalnie dwudziestoosobowe, co znacznie zwiększa komfort uczenia się i poprawia kontakty na linii uczeń-nauczyciel. Poza tym, jak mówi ksiądz dyrektor, reszta wygląda mniej więcej tak jak w innych placówkach.
No myślę, że robimy podobne rzeczy, czyli każdego dnia przychodzimy rano do pracy, o ósmej mniej więcej wchodzimy na lekcję, nauczyciele zajmują się swoim przedmiotem, czyli prowadzą zajęcia dydaktyczne z grupami, do których zostali przydzieleni.
Oczywiście nie bez znaczenia jest również spore zainteresowanie i wkład rodziców w rozwój szkoły oraz kształcenie swoich dzieci.
Są bardzo mocno zaangażowani w edukację swoich dzieci, są zainteresowani postępami uczniów. Na pewno właśnie są tymi, którzy wspierają ich już w środowisku konkretnie domowym.
Ponadto uczniowie mają szerokie spektrum wyboru zajęć fakultatywnych i kół zainteresowań, a znaczna część przyszłych licealistów uczy się w równolegle działającym gimnazjum, więc już na starcie w szkole średniej znają ludzi, budynek oraz panujące w nim zasady.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Na kolejne wydanie wiadomości zapraszam już w najbliższy wtorek, dwudziestego ósmego stycznia. Do zobaczenia.